Oto jest najbogatsza baza na moim serwerze. I wiem, może to nie wygląda jakoś niesamowicie wspaniale, ale jednak edycja wystartowała na Dragonie niedawno. A kamper sobie tak po prostu wykłada, słuchajcie, baconami ziemię, jak sami widzicie. Normalnie sobie robi posadzkę z baconów. No i tak się zastanawiam, skąd on właściwie to wszystko ma. No i zobaczcie, ma, słuchajcie, 3 bacony oraz 3 staki premium case'ów, więc prawdopodobnie to wszystko z premium case'ów właśnie zdobył. No ale nie byłbym sobą, gdybym nie przetestował tego, czy właściwie kamper w tym momencie nie cheatuje. Dlatego, słuchajcie, zrobimy sobie standardowy teścik. Otóż, słuchajcie, wbijemy się tutaj w ścianę tego właśnie enchantu, wykopiemy sobie dziurę, a następnie położymy skrzynkę. No i napiszemy jakiś taki tekścik dla beki. No i generalnie trap nasz wygląda tak w ten sposób. W tym momencie, jak sam widzicie, kamper sobie przedbudowuje tej bazę. Może być tak, że on tak naprawdę te premium case'y również zdobył na cheatach, więc to, że otwierał premium case'y, no nie oznacza to, że, słuchajcie, no po prostu nie cheatował, no nie? Mógł komuś wbić po prostu do bazy i zgarnąć te premium case'y. A tu w skrzynkach coś ciekawego się znajduje? W sumie to nie, on pewnie wszystkie skarby trzyma w Ender Chestie normalnie. Jak sami widzicie, przekopuje się tutaj w ścianę, więc no, gdyby miał cheater, to raczej kopałby się w tamtą stronę, no nie? No więc wychodzi na to, że kamper cheatów nie ma. Panie kolego, proszę bardzo, kamper, za to, że jesteś oddanym graczem na Dragonie, trzymaj 3 staki premium keksów. Tylko nie przewal na głupoty, dobra? A wy dołączajcie na serwer, ponieważ niedawno wystartowała nowa edycja.